Szanowni Państwo, tak sobie policzyliśmy przed naszym wydarzeniem, iż rozdaliśmy już 40 statuetek Pereł Biznesu przez te 20 lat. Dziś poznamy kolejnych laureatów, dwie główne kategorie. Wydarzenie gospodarcze minionego roku i Osobowość Biznesu 2024. Będziemy, drodzy Państwo, bić brawo, mam nadzieję, że jak najwięcej, jak najczęściej.
Chciałbym po pierwsze zaprosić na scenę pana prezesa firmy Zapol, Mirosława Sobczyka. Zapraszam również na naszą scenę pana Grzegorza Flanza, prezesa zarządu Gospodarczego Banku Spółdzielczego GPS Barlinek. Trzecia równorzędna gwiazda biznesu trafia do Grzegorza Dobosza, właściciela fabryki cukierków Dobosz w Trzebieży oraz hoteli Hamilton w Świnoujściu i Dobosz w Policach.
Z wielką przyjemnością pragnę poinformować, że kapituła po przeprowadzeniu tajnego głosowania postanowiła przyznać wyróżnienie w kategorii Wydarzenie Gospodarcze 2024 Instytutowi Zdrowia Sofra imieniem Ewy i Sobiesława Zasady w Mielnie za budowę, rozbudowę i przebudowę budynku leczniczo-hotelowego.
Zapraszam panią Urszulę Kosowską, koordynatora działu badawczo-rozwojowego Instytutu Zdrowia Sofra z Mielna.
Kolejne wyróżnienie trafia do firmy BUGLO Play z Koszalina za bardzo udaną ekspansję na rynki międzynarodowe z rzeczywiście niezwykłym produktem.
Zapraszam pana Jacka Mamela, dyrektora handlowego BUGLO Play z Koszalina.
Kolejne wyróżnienie, proszę Państwa, to sprawcze działanie Urzędu Marszałkowskiego na rzecz rozwoju kolejowych przewozów regionalnych na Pomorzu Zachodnim.
Pan Jakub Kowalik, panie marszałku, zapraszamy serdecznie.
Czwarte wyróżnienie, Szanowni Państwo, to uruchomienie Centrum Eksploatacji Obiektów Pływających Politechniki Morskiej.
Pan profesor kapitan żeglugi wielkiej Wojciech Ślączka, panie rektorze, zapraszam serdecznie.
Kolejne wyróżnienie to uruchomienie Centrum Zaawansowanych Materiałów i Inżynierii Procesów Wytwarzania Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie.
Zapraszam profesora Arkadiusza Telesińskiego, prorektora Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie i dyrektora Centrum profesora Rakoczego.
Nagrodę główną w kategorii Wydarzenie Gospodarcze 2024 roku kapituła przyznała oddaniu do użytku największej w Polsce elektrowni gazowej PGE Gryfino Dolna Odra.
Pan Arkadiusz Pawlak, prezes zarządu elektrowni PGE Gryfino Dolna Odra.
I chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy brali udział w budowie tej elektrowni, przede wszystkim pracownikom naszej firmy PGE Gryfino Dolna Odra, a także wykonawcom firmie Polimex GE oraz wszystkim podwykonawcom. Rzeczywiście jest to bardzo wyjątkowa elektrownia, która realizuje naszą strategię dekarbonizacji w grupie kapitałowej PGE.
To dla mnie wielka radość i ogromny honor móc przedstawić wyróżnienia i perłę biznesu w kategorii Osobowość Roku. W tajnym głosowaniu kapituła uznała, że pierwsze wyróżnienie przyznane zostanie panu Marcinowi Pawłowskiemu, prezesowi Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Kolejne wyróżnienie otrzymuje Jerzy Pieścikowski, prezes Gryftek Embedded Systems w Szczecinie. Trzecie wyróżnienie kapituła przyznała Krzysztofowi Osińskiemu, prezesowi Wojewódzkiego Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Szczecinie. Czwarte wyróżnienie otrzymują Małgorzata i Sławomir Dobrodziejowie, właściciele gospodarstwa ekologicznego w Żeliszewie w gminie Recz. Nagrodę główną w kategorii Osobowość Biznesu 2024 otrzymuje w tym roku pani Daria Prochenka, twórczyni i właścicielka marki kosmetyków naturalnych Clochee.
Bardzo dziękuję kapitule. Też bardzo chciałam podziękować Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Wszystko zaczęło się 12 lat temu od tego, że oni w nas uwierzyli. Cieszę się, że przez te 12 lat udaje mi się prowadzić tą markę z sukcesami, jak widać, więc Państwu również dziękuję za to, że dostrzegliście tą siłę, bo to właśnie dodaje tej motywacji takiego wiatru w żagle.